Olmak fiili geçmiş zaman.
Czasownik być, czas przeszły.
Ben vardım.
Ja byłem. Ja byłam.
Sen vardın.
Ty byłeś. Ty byłaś.
O vardı.
On był. Ona była. Ono było.
Biz vardık.
My byliśmy. My byłyśmy.
Siz vardınız.
Wy byliście. Wy byłyście.
Onlar vardı.
Oni byli. One były.
Olmak fiili şimdiki zaman.
Czasownik być, czas teraźniejszy.
Ben varım.
Ja jestem.
Sen varsın.
Ty jesteś.
O var.
On jest. Ona jest. Ono jest.
Biz varız.
My jesteśmy.
Siz varsınız.
Wy jesteście.
Onlar var.
Oni są. One są.
Olmak fiili gelecek zaman.
Czasownik być, czas przyszły.
Ben olacağım.
Ja będę.
Sen olacaksın.
Ty będziesz.
O olacak.
On będzie. Ona będzie. Ono będzie.
Biz olacağız.
My będziemy.
Siz olacaksınız.
Wy będziecie.
Onlar olacaklar.
Oni będą. One będą.